Zadanie z ćwiczeń, temat porównywanie liczb. Zadanie pierwsze dotyczy liczb wymiernych. Liczby wymierne to są takie liczby, które możemy przedstawić w postaci ułamka. I najłatwiej sobie tak zapamiętać, że liczby wymierne to są takie, które nie są pierwiastkami, bo wszystkie pierwiastki, czyli na przykład pierwiastek z 3, pierwiastek z 6, to są liczby niewymierne. Więc jeżeli jakaś liczba nie jest pierwiastkiem, no chyba że jest to na przykład pierwiastek z 9, bo to jest 3, no to wtedy jest to liczba wymierna, ale jeżeli nie da się wyciągnąć pierwiastka liczby całkowitej i nie jest to pierwiastek, to zawsze są to liczby wymierne, te pozostałe. 0 jest liczbą wymierną, bo 0 można przedstawić w postaci ułamka, na przykład 0 przez 5. Liczby całkowite są wymierne, bo też możemy je przedstawiać w postaci ułamków. No i tym bardziej też ułamki są liczbami wymiernymi. Dziesiętne, zwykłe, dodatnie liczby ujemne. Także tak jakbym polecała sobie właśnie kojarzyć, które to wymierne, no to takie, które nie są pierwiastkami, tak najłatwiej, bo jest bardzo dużo tych liczb wymiernych. I tutaj w tym zadaniu pierwszym mamy takie polecenie, żeby pokazać, że każda z poniższych liczb jest liczbą wymierną, czyli że można ją przedstawić w postaci ułamka i mamy właśnie w postaci tego ułamka te liczby zapisać. W podpunkcie A mamy ułamek dziesiętny i jak dobrze przeczytamy ten ułamek dziesiętny, to już właściwie można zapisać od razu ułamek zwykły, bo jak mamy dwie liczby po przecinku, to czytamy, że to jest tyle setnych. Jak mamy jedną liczbę po przecinku, to czytamy, że to jest tyle dziesiątych. Jak mamy trzy liczby po przecinku, to czytamy, że to jest tyle, co pisze tysięcznych. Więc tu mamy dwie liczby po przecinku, więc to jest 27 setnych, a skoro 27 setnych, no to jest to po prostu 27 podzielić na 100. Dlatego też taki ułamek tutaj zapisujemy. No i jest to liczba wymierna, bo można ją właśnie zapisać w postaci takiego ułamka. Jak mamy liczbę ujemną, to tutaj nie ma większej różnicy. Ten minus sobie tylko przepisujemy. No i to 32,9 zapisujemy jako ułamek zwykły. Z tym, że najpierw jako liczbę mieszaną, ponieważ jak mamy całość i ułamek, to się nazywa liczba mieszana. Jak mamy jakieś liczby przed przecinkiem, to są całości. Czyli jak chcemy zapisać jako tak na razie liczbę mieszaną ten ułamek dziesiętny, to piszemy, że to jest minus 32,9, a jeżeli mamy tą liczbę, no udowodnić, że ona jest wymierna, no to musimy zapisać w postaci ułamka zwykłego, nie liczby mieszanej z całością, więc tej całości musimy się jeszcze pozbyć. Jak pozbywamy się całości, to robimy w ten sposób, że mnożymy mianownik razy tą całość, czyli 32 razy 10 to 320 i dodajemy tą dziewiątkę.
czyli 329, a mianownik przepisujemy. Jest też na to inny sposób, ale według mnie ten jest najprostszy, dlatego w ten sposób tłumaczę. No i B mamy skończone, teraz podpunkt C. Tutaj mamy ułamek, ale tu jest to nie do końca ułamek, bo jest to liczba mieszana, bo tu mamy całość i ułamek, więc żeby zapisać jako jeden ułamek, musimy się pozbyć całości, czyli robimy tak samo jak przed chwilą pokazywałam, czyli mianownik z tą liczbą całkowitą mnożymy, czyli 2 razy 7 to 14, dodajemy do tego licznik, czyli 17 i siódemkę mianownik przepisujemy. Kolejny przykład D, tutaj też jest liczba mieszana, więc też zamieniamy tą liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy, czyli bez całości, czyli minus możemy sobie przepisać i mnożymy mianownik z całością, czyli to będzie minus, to będzie 55, dodajemy trójkę, czyli 58 i 11 przepisujemy. Czyli minus 58 jedenastych to będzie ten ułamek w przykładzie D. E to jest pierwiastek. Tutaj mam nadzieję, że pamiętacie, że jak wyciągamy pierwiastek z jakiejś liczby, to patrzymy, jaka liczba taka sama pomnożona razy siebie da nam 81. Czyli tak jakby x razy x równa się 81, to jaka to będzie liczba? No to 9. Pierwiastek z 81 to jest 9, a żeby pokazać, że jest to liczba wymierna, zapisujemy w postaci ułamka zwykłego, czyli 9 pierwszych, bo 9 to to samo co 9 pierwszych. I tutaj właśnie uważamy, bo ja Wam mówiłam, że jeżeli mamy pierwiastki, to są to liczby niewymierne, ale z wyjątkiem takich pierwiastków, z których możemy wyciągnąć liczby całkowite, no bo to nie jest tak naprawdę pierwiastek, tylko to jest liczba, bo to jest 9. Ale gdyby było na przykład pierwiastek z 80, no to tutaj już nie dałoby się liczby całkowitej spod tego pierwiastka wyciągnąć i wtedy by to była liczba niewymierna. A jak mamy takie przykłady typu pierwiastek z 9, pierwiastek z 25, pierwiastek z 16, no to to już są liczby wymierne, mimo że zapisane w postaci pierwiastka. To wszystkie przykłady w tym filmie. Resztę przykładów, tam jest ich dosyć sporo w tym zadaniu, od F do O, czyli jeszcze jest ich 10. Są one wszystkie wytłumaczone i rozwiązane na mojej playliście. Jest to bonus dla osób wspierających kanał. Zapraszam, nagrywam też podręcznik do tych ćwiczeń. Można sobie zajrzeć na playlistę. Dosyć sporo też jest przykładów wytłumaczonych i udostępnionych dla wszystkich.